Cześć, witam na kanale infouprawa. Plan na grządkę warzywną. Sporo osób ma problem z planowaniem, to znaczy no długo to schodzi, no bo tutaj warto uwzględnić płodozmian, warto też zdecydowanie uwzględnić sąsiedztwo. No z płodozmianem to jest różnie, ale ja tutaj uwzględniam właśnie w planie sąsiedztwo i ogólnie no to zapotrzebowanie ogrodników na warzywa, to znaczy no będzie cukinia, będzie sałata, pomidor, cebula, por, seler, czosnek, marchewka, ogórek, fasola i nie tylko. No wszystko takie, wiecie, mniam, mniam. Oto moja propozycja na zagospodarowanie grządki warzywnej. Posłuchajcie. No i krótko zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam dwie różne książki o uprawie warzyw, no i też kalendarz warzywnika 2025. Teraz mam promocję na zestawy. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. No i te plany na grządki są umieszczone właśnie w mojej książce Planer Warzywnika, no ale ja uważam, że no wiedza powinna być darmowa, więc omówię tutaj ten plan też na filmiku. I poprzednie omówione plany na grządki to była grządka 2 na 1, gdzie były małe warzywa, takie żeby sobie podjeść, no i to było bardzo dobre sąsiedztwo, była marchew obok cebuli, potem były buraki, sałata, por, rzodkiewka i czosnek. Na grządce 2 na 2 metry postanowiłem dać ogórki gruntowe, pomidory, seler korzeniowy, buraki, czosnek i pietruszkę. A w tej grządce to zobaczcie sobie teraz, od lewej strony. Gdy planujemy grządkę warzywną, no to zawsze warto uwzględnić to, jak warzywo dane się rozrasta. Mamy tutaj grządkę 6 na 3, 6 metrów na 3 metry, czyli 18 metrów kwadratowych. I te warzywa nie są zaraz przy końcu grządki, bo na przykład cukinia tworzy dosyć spory krzak, no te liście są bardzo duże i dałem ją 40 cm od końca grządki. A na przykład cebula jest malutka, no to ją dałem 10 cm od końca. Koperek jest malutki, no on może być też bardzo duży, ale chodzi mi o to, że się tak nie rozrasta. No i też zbiory będą systematycznie. No to ten koper jest prawie zaraz przy końcu grządki i tak dalej. I zacznijmy od lewej strony. Ogólnie polecany rozstaw dla cukinii przeze mnie to jest tak co 60-80 cm w rzędzie i co 80-100 cm między rzędami. I idąc w dół mamy o 60 cm oddaloną sałatę, a w prawo jest już 40 cm dalej oddalona fasola. Chodzi mi tutaj o to, że sałata to ona ma trochę średnicy, a fasola generalnie jest malutka, więc sałata zajmuje więcej miejsca na szerokość od fasoli. To też zależy od odmiany, no ale co za tym idzie, potrzebuje ona więcej miejsca. No a cukinia jest neutralnym sąsiedztwem dla sałaty i dla fasoli. No i dalej mamy tą sałatę. 10 sałat co 25 cm. Rozstaw dla sałaty to jest tak co 20-30 cm w rzędzie, co 30-40 cm między rzędami. I sałata aż tyle miejsca, co cukinia nie zajmuje, więc od końca poletka jest już oddalona o 20 cm, a nie o 40. No i pół metra od sałaty pomidory. Pomidor i sałata to jest pozytywne sąsiedztwo. Pomidory 40 cm od końca poletka, oddalone od siebie co 50-70 cm.
No w zależności od tego, na ile pędów byście chcieli je uprawiać, czy też no jakie to będą pomidory, czy karłowe, czy wysoko rosnące. Jak niskie, czy też na jeden pęd, no to załóżmy co 50 cm, też to może zależeć od odmiany. A jak odmiany wysokie i załóżmy prowadzone na dwa pędy, no to co 70 cm. Jako że pomidory, no to każdy lubi, no one są pyszne, no to 70 cm od pomidorów, następny rząd pomidorów. Generalnie to rozstaw dla pomidorów to jest bardzo różny, wynosi on tak co 40-80 cm w rzędzie, co 50-100 cm między rzędami, właśnie w zależności od odmiany i od sposobu prowadzenia. I dalej 60 cm od pomidorów, seler korzeniowy. To też jest pozytywne sąsiedztwo dla pomidorów. Selery tak mi wyszło oddalone od końca grządki o 20-25 cm, a od siebie co 25 cm. Rozstaw polecany to tak co 25 cm w rzędzie, co 30-40 cm między rzędami. I teraz prawa strona grządki i fasola karłowa 15 sztuk. No zawsze coś, takie 15 fasol też da spore plony, o ile dobrze o fasolę zadbamy. Fasola jest neutralna wobec cukinii. Lubi się z ogórkami, lubi się też z kalarepą. A te dwa warzywa są obok, więc bardzo dobrze. To jest tak, że wiecie, no małe kroczki, z pozoru małe pielęgnacje, taki wybór grządki, wybór stanowiska, przygotowanie gleby, no to wszystko ma wpływ na ostateczne zbiory. Więc fasola karłowa co 8 cm, oddalona 20 cm od końca grządki. Rozstaw polecany to tak co 5 do 50 cm w rzędzie, co 40-60 cm między rzędami, no to w zależności od tego, jaka to jest fasola. A po prawej kalarepki. Ja to sobie lubię mieć kalarepy, one tutaj są uprawiane jako, żeby no dały wcześniej zbiory, bo potem atakują je szkodniki. Dla kalarepy dobre sąsiedztwo to jest zarówno fasola, jak również ogórek. I kalarepy są oddalone od siebie co 25 cm, no według mnie to jest optymalny rozstaw. 15-20 cm od końca grządki to jest też wystarczające. Polecany rozstaw to jest co 25 cm w rzędzie i tak co 30 cm między rzędami. I dalej moje ukochane ogóreczki. I to nie jest tylko tak, że ja lubię ogórki, bo ogórki też lubię sporo warzyw. One muszą mieć co prawda sporo miejsca, ale tutaj popatrzcie. Ogórek to dobre sąsiedztwo jest dla koperku, dla sałaty, dla fasoli, kalarepy i neutralne dla marchewki. No jest wręcz idealnie. Ja preferuję uprawę ogórka 3 w 1, czyli 3 nasiona blisko siebie i takie 3 oddalone są od siebie co 25 cm. I tutaj ogórki zwykle są oddalone od innych warzyw o 70 cm, no to może być różnie, no i też jedynie 40 cm od końca grządki, ale tutaj zawsze można skorygować to, lekko przesuwając pędy ogórka, jakby one, wiecie, wchodziły na inne poletko. Według mnie no to nie ma jak ogórki gruntowe, no one muszą tutaj być. I mam 10 takich dołków, co razem będzie 30 krzaków ogórka. Rozstaw polecany, siejąc pojedynczo, co 10-20 cm w rzędzie, co 80-120 cm między rzędami. Gniazdowo te 2-3 ogórki w jednym miejscu to tak co 25 do 30 cm w rzędzie, a między rzędami tyle samo, czyli 80 do 120 cm.
No i dalej marchewka. Tutaj dwa rzędy po 24 marchewki, oddalone od siebie w rzędzie co 5 cm. 30 cm od pomidorów, bo tam no pomidorki im nic nie zrobią, nawet jak będą większe. No może jedynie będzie troszeczkę mniej słońca tym pierwszym marchewką, no ale to trudno i tak powinny być dobre zbiory. Marchew to polecam rozstaw zrobić tak co 5 cm w rzędzie i co 30 cm między rzędami. Też można wysiać gęściej nasiona i zrobić przerywkę, no zresztą tak jak w przypadku sałaty, tak jak w przypadku koperku i nie tylko, ale to już są inne informacje. Ważne, że mamy marchewki, no i one są neutralne wobec tych warzyw, obok których są. No nie ma ich bardzo blisko cebuli tutaj akurat na tym poletku, no ale i tak one powinny dobrze urosnąć. I dalej obok marchewki jest tutaj koperek, czosnek i pietruszka. Wszystko oddalone o 30 cm. I koperek właśnie może być tutaj gęsto wysiany, potem można przerzedzić grządkę, żeby był tak co 5 cm, bo rozstaw polecany przeze mnie to jest tak co 5-10 cm w rzędzie, co 20-30 cm między rzędami. Ale nie jest to, wiecie, konieczne, może być gęściej, szczególnie jak wam nie zależy na takich wielkich baldachach. Tak jak wam powiedziałem wcześniej, 5 cm od końca grządki. Obok koperku jest czosnek. 15 czosnków co 12 cm, dwa takie rzędy. Polecany rozstaw to tak 10-15 cm w rzędzie i co 25 cm między rzędami. Czosnek jest oddalony od końca grządki o 10 cm. I dla niego dobre sąsiedztwo to są choćby właśnie buraki i pietruszka, a koper i marchew to jest neutralne. No i jeszcze po prawej są właśnie buraki, co 6-8 cm też będą systematycznie zbierane. Buraki lubią obok siebie czosnek, cebulę, no tamte inne obok są to neutralne, więc jest idealnie. No jeszcze potem jest cebula co 8 cm i 10 cm od końca poletka. Ma ona obok siebie jeszcze pory, które lubi. Rozstaw dla cebuli to tak co 5-9 cm w rzędzie, co 25 do 30 cm między rzędami. No i ten rozstaw w rzędzie to w zależności od uprawy, no ale można przyjąć właśnie tak mniej więcej co 8 cm, no chyba że chcecie mieć bardzo, ale to bardzo duże te cebule, no to wtedy co 9, a nawet 10. No i jeszcze z dołu jest por, co 15 cm. I od siebie jest on oddalony co 30 cm, bo są dwa rzędy. A od początku poletka o 10. No i por ma obok siebie seler, co jest dobrym sąsiedztwem dla niego, tak samo choćby cebula i marchewka. Rozstaw co 10-20 cm w rzędzie, co 30-50 cm między rzędami, to jest taki polecany przeze mnie. No i jeszcze pietruszka naciowa to jest co 10 cm, bo też warto mieć świeżą pietruchę. Ona lubi mieć obok siebie cebulę, czosnek, pomidory, więc tutaj ona też jest w bardzo dobrym miejscu. I rozstaw co 5-10 cm w rzędzie, co 25 cm między rzędami. No i tak to wygląda. Starałem się, wiecie, mówić wszystko w miarę dokładnie. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. No i tutaj jeszcze powiem, jaki może być problem tej grządki. No przechodzenie obok. Ale zobaczcie sobie tutaj, że sałata będzie zebrana dosyć szybko. No to potem będzie miejsce. To też zależy, jak to sobie wszystko potem rozplanujecie, bo możecie sobie wysiać coś drobnego na jej miejsce. Że wiecie, będą zbiory i potem no po prostu wysiewacie coś innego.
No ale będzie miejsce, więc dojście do pomidorów i do cukinii. A tam potem gdzie por, gdzie pietruszka, marchewka, czosnek, koper, buraki i cebula, no to jest mało trochę miejsca, ale według mnie no to też bez problemu dojdziecie, tym bardziej, że częstej pielęgnacji no to tam nie potrzeba. Może jedynie potem to odchwaszczanie, no ale według mnie jest dosyć to fajnie porobione. No chyba że macie, wiecie, więcej miejsca, to możecie sobie dać większe odstępy, ale tutaj chciałem mieć jak najwięcej warzyw. I na koniec jeszcze zacytuję Wam fragment z tego, co umieściłem w planerze. Krótki fragment, bo to jest ważne. Należy pamiętać, że nie musi być to jedyna uprawa na tym polu. Przed pomidorami można uprawiać na przykład rzodkiewkę. Powinna ona na spokojnie zdążyć urosnąć. Jest wiele takich warzyw, które można uprawiać przed plonem głównym i po plonie głównym. Cukinia tutaj będzie długo, pomidory też, ale taka sałata, taki czosnek, koper, marchew, kalarepa, cebula. Te warzywa mogą być szybko zebrane i potem można uprawiać następne. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też bardzo, bardzo mi miło. Zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.